Dzień dobry. I tym dialogiem witam was wszystkich serdecznie w następnym filmie na kanale KMS~Mehink. Tym dialogiem akurat taki dialog jest na początku, chociaż już go chyba czytałem wcześniej. Nie pamiętam, czy czytałem, czy nie, ale raczej go czytałem. Jutro będzie padać. Jeśli to jest ten, tak jak myślałem. Dobra. Dziś za dużo nie ma się do zajmowania, to zrobię porządek i wrócę do was. Jednak wracam przed zrobieniem porządku, ponieważ trzeba zrobić jeszcze jedną skrzynię. Na razie ona będzie stała tutaj i wrzucę do niej to, co można powiedzieć, że nie mogę dać do tej zwykłej. Czyli to będą te rzeczy. Podamy tu. I już robię tutaj to, co należy. O. Jest jeszcze jeden list, ale go za chwilę przeczytam. Więc tak. Kamienia, jak widać, nie przybyło. I tym razem wejdę z wami do tej zwierząt, żeby też przenieść się przy okazji. Będzie efekt karmienia. Tego już dawno nie było. Ale niech będzie teraz. A, w ten sposób można zmieniać nazwy. No to już wiemy wszystko. To sobie pozmieniamy. Nie pamiętam, która była pierwsza, więc <clears throat> po prostu ja już losowo ponazywam. Sni będzie wtedy... Dobra, na razie niech będzie Sni, ja je zmienię ten. Jak tam pójdę.
Powinienem móc wiedzieć za pomocą tego wieku. Jest następne jabłko. Świetnie. Fajnie, że te jabłka są, ale poczekam sobie, nie będę więcej zbierał. Będzie trzeba mur wybudować znowu i ten. Dobra. Ta ma 3. Ta ma 3. Ta też ma 3. Aha, no to w ten sposób się nie dowiem. Dobra. Nazwy im zmienię w takim razie w następnym filmie, gdy sobie sprawdzę, która z nich była pierwsza. Która. I tak samo wtedy też zmienię krowom, mimo że krowy to wiem, że Zgar był pierwszy, Sandy drugi, Tetsu trzeci i Flinatnak czwarty. A i tutaj też trzeba oczywiście wydoić. Dawno tego nie pokazywałem, no bo chciałem inne rzeczy pokazywać, ale teraz można. O, długo jest zajmowania się farmą. Chodźmy więc do kurnika. Dobra. No tym razem szybko poszło dość. Z tym. Od razu też zobaczę, ile jest jeszcze dla nich siana. 19. Trzeba potem pozbierać. Okej. Potrzebny. Jeden. Kto? Gus. Startup salonu. Nagroda 800 tego. Całkiem ciekawy sposób on to pisze, chociaż ja aż tak zwolennikiem takiego sposobu nie jestem. Pisania. Raczej nie. Raczej mi się bardziej podobały te od innych.
No. Czasem jabłka nie sprzedajmy. Dobra. No to co? Gdzie jabłko było? Było ono tu. Chyba tu. Tak, tu. Idę więc do Clint'a. Rozbić geody. Pada deszcz. Pada deszcz. Taki to już okres. O, nie, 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 nie Calico Desert, tylko akurat do tego chciałem. I Blackberry akurat. Dobra. O, witam burmistrza. Jak zwykle chyba to samo mówi. Rozwalmy to wszystko. Uhu, to akurat tego oczekuję. Ale nadal brakuje mi 6 jeszcze. O, jest coś, co mogę dać. Ja bym w ogóle to przeniósł i jednak to najpierw zrobił, potem będzie to robione. Jest nagroda jakaś. Crystal Lore. O ile się nie mylę, mam już takie coś i nie wiem, do czego to służy. Ja nie wszystko znam w tej grze. To nie jest tak, że wszystko znam. Cały czas poznaję różne rzeczy. Do magicznego lasu jeszcze pójdę i na tym skończę ten dzień, ponieważ nie ma co go jakoś mocno ciągnąć.
Jesienią często pada deszcz. Jutro też będzie padał deszcz. O, nagle znikąd wyskoczyły te niebieskie. A ja czasem nie pamiętam, czy to nie było właśnie w czasie deszczu, kiedy ta jedna z nocnych ryb miała być. I gdzie nawet, nie pamiętam, gdzie miała być. A dobra, aby wam nie przedłużać, to widzimy się po prostu w następnym dniu. Wracamy wobec tego trochę wcześniej, ponieważ jest jedna rzecz, której zapomniałem zrobić i ją teraz zrobię, czyli zmiana koloru skrzyni. Trzeba zmienić kolor skrzyń, a właściwie to zrobimy nawet kilka ich. Co druga będzie taka, co druga będzie taka. Czasami muszę przypominać o tym kalendarzu, ponieważ zapominam. Gadajmy z naszą ukochaną. Zamierzam spędzić trochę czasu z papugą dzisiaj. To łamie moje serce, że on nigdy nie będzie latał. Pewnie po raz następny to tłumaczę znów, ale niech będzie. Jutro już nie będzie padać. Do jaskini na razie nie wybierzemy się. Dobra. Co jeszcze? Dobra, to wywalmy, bo to nie jest ten. Wczoraj jeszcze był pociąg. I później wracając to znalazłem takie prehistoryczne te. Dzisiejszy dzień jest bardzo szczęśliwy, ponieważ przynosi on pierwsze zbiory cranberry.
Dziś już oczywiście sobie połowię. Ale zanim to, to oczywiście zrobię jeszcze kilka innych rzeczy. A nie wiem, czy jakieś mam w domu. Dwa sobie zostawię, jeżeli nie, a jeżeli mam, no to jest ok. Także sprawdźmy to. I jest coś w domu, blueberry mam, a cranberry też mam, dobra. To sprzedam to wszystko po nakarmieniu. Tym razem już przebiję. Widzimy się ponownie. Tym razem najpierw idę na dół, do magicznego lasu. Zanim do magicznego lasu, to jeszcze do sprzedawcy. Co dziś on ma? Na razie nic. Znaczy nic obecnie potrzebnego, nie są mi nawet znane te rzeczy. Teoretycznie mógłbym kupić, żebym miał je na później, ale totalnie tego nie znam, a może być to coś totalnie zbędnego równie dobrze. U, sekretna kartka. Ale wyskoczył. To było zaskoczenie totalne. No te niebieskie nie są aż tak... Wszystkie atakują mocno mnie. Tym efektem. No to co? Chodźmy może do miasta.
Widzimy się za chwilę. Dobra. Chodźmy do Clint'a. I za chwilę sobie jeszcze połowimy. Bo teraz jest właśnie szansa na tą rybę. Więc... O, następne dwa iridy. Super. No to już tylko 4 brakuje. A to by było ciekawe i zarazem fajne, gdyby z tych geodów wypadły. Chodźmy może tutaj. To niby w nocy występuje, ale może już teraz będzie. W tej przerwie, która tam była przed chwilą, udało mi się przypomnieć, gdzie i kiedy <laughs> znajduje się ta ryba. O, jest skrzynka. Więc coś jeszcze będzie. O, jest ta ryba. To jest ta ryba, która była właśnie potrzebna. No i koniec łowienia, super. Nie spodziewałem się, że tak szybko ją złowię. Myślałem, że to będzie wolniej szło. A tu proszę bardzo, no to tak naprawdę cały fiszak już dzień. Nie masz nic do roboty?
Mam do roboty, a może i nie mam do roboty. Mam co dać do muzeum. Właśnie te rzeczy, tak myślałem, że one będą do muzeum. Tam ktoś był chyba. A, ten, dobra. A to nie chcę gadać. No to co, kończymy ten dzień. A właśnie, ja tą jabłonką się przejmowałem. Na zapas, niepotrzebnie. Dobra, a o co tu chodzi? Gus, Elopsa, to ten, jeden Squid Kid D. Dobra, to nie wiem, o co chodzi totalnie. Więc lepiej wróćmy na farmę. I przejdźmy do następnego dnia. Jeszcze zdążymy chociaż trochę jego dać. Więc widzimy się w następnym dniu. Nasze energie wibracyjne są idealnie dostrojone. Czujesz to? Ja schowam na razie tą rybę tu gdzieś, tak żeby nie ten. Następny dzień znów będzie deszczowy, tak to dzisiaj jest. Duchy są dziś w bardzo dobrym humorze. Tylko kurczę, zima jest już tuż za rogiem. Musimy sprawdzić system ogrzewania, zamknąć zawory i sprawdzić całą izolację w domu. Nie martw się, zajmę się tym wszystkim. Poważnie, raczej ciężko w to aż uwierzyć. Hej, kochanie. Zanim pójdziesz dzisiaj do pracy, masz chwilę? Jestem w trakcie pracy nad czymś specjalnym dla ciebie, ale potrzebuję małej pomocy, by ukończyć to. To jest tajne, więc nie mogę ci powiedzieć, co to jest. Ale czy mógłbyś mi przynieść 200 sztuk? To wszystko, co potrzebuję. Przynieść 200 włókien, jak będziesz miał okazję. Bez pośpiechu.
Wszystkie scenki z Emily, jakie są, mi się zawsze podobają. Chociaż tym razem to jest jakiś tam quest. Ciekawe rzeczy mówi, że trzeba to rzeczy wszystkie sprawdzić, ale to wszystko pewnie na mnie spadnie. Niby mówi, że ona tym się zajmie, ale no dobra, niech tak będzie. Jakiś quest, czyli coś dla nas szykuje. Coś dla nas szykuje tutaj. Fajnego. Zobaczymy, co to jest jeszcze. Zobaczymy, co to jest. Widzimy się za chwilę. Powracamy ponownie. No i właśnie. No i tutaj, jak widać, nasza żona przygotowuje dla nas prezent jakiś. Dzisiaj zajmę się jeszcze zdobywaniem kamienia, ale to już zrobię poza filmem, a wam już dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Liczę, że ten film wam się podobał i widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.